Cześć, dawno nie nagrywaliśmy żadnych filmów z tynkowania, ale mieliśmy poważną inwestycję. Jest to projekt domu Willa Parkowa cztery. Jak widać, tutaj cały ten wykusz wejście. Mamy ładnie wszystko zrobione. Wszystko było wypionowane. Ściany mają jakieś sześć metrów. Może niecałe, z pięć i pół. Tynk był rzucany na trzy razy. Szpryc, narzut i potem całość przejechaliśmy sobie bia- białym piaskiem zero dwa zero osiem, czyli ogólnie gruba frakcja. Tym bardziej, że i tak w całym budynku będą gładzie. Łazienka standardowo w szaraku. Jak widać, cały domek był z bardzo grubego żwiru. Tutaj frakcja nawet była do zero przecinek trzy milimetra i nie szło go dotrzeć. A że ściany były trochę krzywe. Jak widać, salon. Mamy, nie, w ogóle w całym domu nie było żadnych okien, więc mieliśmy z tym nie lada problemy. W oknach ustawialiśmy tylko narożniki. W łukach, jak widać, nie ma żadnych narożników z tego względu, że wszystkie okna będą obrabiane w gipsie, więc szkoda po prostu czasu i sam inwestor tak mówił. Tutaj mają być okna drewniane, więc nie było innej opcji, aby robić tynki. Pierwszy raz od dziesięciu lat, jak robię tynki, nie tynkowaliśmy całych sufitów. Czyli tam, gdzie po prostu ma iść opaska. Ym, opaski miały być powiedzmy tam czterdzieści centymetrów, ale wolałem więcej zrobić tynku, żeby nie było potem problemu przy odbiorze. Lepiej więcej niż za mało. Yy, kuchnia, ta ściana ma, ma być pod płytki. Tak samo była przegładzona. Tutaj mieliśmy też pole do popisu. Jak widać, nieduży strop, więcej w rzeczywistości metrów odeszło, ale przewody trochę słabo były ponadciągane. Tynki były wykonane z cementu trzydzieści dwa i pół P V K, szpryc zrobiony z czterdzieści dwa i pół Eksperta, tak dla wzmocnienia.
A my już po prostu zmykamy, budowa skończona. Wszystko jest poogarniane. Całe przewody. Najważniejsze sobie posprawdzać. Tam, gdzie nie ma pesli, nie są gdzieś ponadcinane. Bo to ważna sprawa, żeby potem nie było żadnych jaj, że gdzieś tynkarze uszkodzili przewody. Puszki, wszystko poobsadzane w poziomie, poczyszczone. Jeszcze gdzieniegdzie można byłoby trochę przejechać, ale to się wykruszy. Klatka schodowa. Też w miarę ładnie to wyszło. Tutaj musieliśmy nadrzucić chyba ze sześć centymetrów tynku. Mieliśmy tutaj konie. Też brakowało, nie wiem, z pięć centymetrów zatopiona rapica, ale według mnie to bez sensu. Z drugiej strony było to samo. Trzy dni wcześniej gęsta zaprawa była zarzucona i potem już szedł narzut. Jak widać, salon bardzo ładny, piękny widok. Jest co podziwiać. Jak widać, tutaj nie jest otynkowane, bo i tak będzie ścianka odchodziła, a w tym miejscu jest według łaty jakieś sześć centymetrów, więc nawet nie było potrzeby tynkowania tego. Myślę, że z następnej budowy będą jakieś relacje. W razie pytań proszę pisać, z pewnością odpowiem. A teraz fajrant i uciekamy do domu.